Nic nie widziałem, teraz widzę. Zmieniłeś moje życie, zupełny akcji zwrot. Idę za tobą i nie cofnę się o krok. Stare minęło, to więcej niż pewne. Jakie to szczęście, być nowym stworzeniem. To już nie ja, to już nie ja, nie, nie ja. Ty żyjesz we mnie. Ty pokazałeś, czym jest miłość. Ty przebaczyłeś to, co było. Dałeś mi czyste serce, dzieckiem nazwałeś mnie. To dzięki Tobie lęku już nie boję się. Stare minęło, to więcej niż pewne. Jakie to szczęście, być nowym stworzeniem. To już nie ja, to już nie ja, nie, nie ja. Ty żyjesz we mnie. Ty żyjesz we mnie. Ty żyjesz we mnie.
Taki dobry, sprawiedliwy,
Ty żyjesz we mnie.
zawsze wierny i cierpliwy.
Ty żyjesz we mnie.
Taki święty, doskonały.
Ty żyjesz we mnie, kochający, tak wspaniały.
Ty żyjesz we mnie,
Taki dobry, sprawiedliwy.
Ty żyjesz we mnie,
Także wierny, tak cierpliwy. Ty żyjesz we mnie. Stare minęło, to więcej niż pewne. Jakie to szczęście, być nowym stworzeniem. Stare minęło, to więcej niż pewne. Jakie to szczęście, być nowym stworzeniem. To już nie ja, to już nie ja, nie, nie ja. To już nie ja, to już nie ja, nie, nie ja. To już nie ja, to już nie ja, nie, nie ja. Ty żyjesz we mnie.
Amen.
Halleluja, tak Ojcze, Ty dałeś nam życie, o Panie, posyłając Syna swego, o Panie mój. Halleluja, sprawiłeś, o Panie mój, że łaska Twoja przybliżyła się do każdego, o Panie mój. Halleluja, wyciągnąłeś rękę swoją do grzesznego człowieka, Panie. Boże mój, bo przez usta Syna Twego ogłosiłeś, że przybliżyło się Królestwo Niebios, Panie. Dziękuję Ci więc, o Panie mój, za Twój krzyż, za dzieło zbawienia Twego, o Panie mój, w które dane mi było uwierzyć, o Panie mój. Dziękuję Ci za łaskę Twoją, o Panie mój, albowiem z łaski Twojej darowane, darowane mi zostały, o Panie mój, wszystkie winy moje, o Panie mój. Darowane mi zostały, o Panie mój, Twoje najcenniejsze obietnice, Panie. I wiem, dokąd zmierzam, wiem, kim jestem tylko i wyłącznie dzięki Twej łasce, o Panie mój. Halleluja, jestem dzieckiem Twym, nie dlatego, że zasłużyłem na to, ale dlatego, że Ty mnie uznałeś za dziecko, o Panie mój. Halleluja, jestem zbawiony, bo Ty swoją świętą krwią obmyłeś mnie, Panie. I włączyłeś, o Panie mój, przez krew przymierze nowe, o Panie mój. Halleluja, o Panie mój. Jesteś Ojcem, o Panie mój. Halleluja, o Panie. Bo to Ty przez Syna zrodziłeś mnie dla siebie, o Panie mój. Halleluja, i zmierzam do domu Twego, Panie. Do domu Twego, Ojcze, o halleluja, o Panie. Do świętego zgromadzenia tam w niebie, o Panie mój. Halleluja, o Panie, i marzę, aby przekroczyć Twój próg, o Panie mój. Halleluja, każdy krok, o Panie mój, stawiam, o Panie mój, po to, aby przybliżał mnie do domu Twego, Panie. Boże, dziękuję Ci, o Panie, że mogę być pośród świętych Twoich, o Panie mój. Halleluja, o Panie mój. Halleluja, którzy, o Panie mój, kochają Ciebie, o Panie. Którzy, o Panie mój, halleluja, wspierają, o Panie mój, w modlitwie i słowem, o Panie mój. Halleluja, siebie nawzajem, Panie. To przywilej, o Panie mój. Halleluja, to zaszczyt być, o Panie mój. Halleluja, o Panie mój. Halleluja, o Panie, cząstką Twego ciała, Panie. Oblubienicy, o Panie mój, którą umiłowałeś, o Panie mój. Halleluja, o Panie. I czekać na wesele baranka, o Panie. Halleluja, Panie. Raduje się serce moje, o Panie mój. Halleluja, z tęsknoty, o Panie mój. Halleluja, o Panie, do wypełnienia Twoich obietnic, Panie. Do tej chwili, o Panie mój, kiedy ujrzę Ciebie twarzą w twarz, o Panie mój. Kiedy mógł będę stanąć przed Twoim obliczem, Panie. Przed Twym tronem, o Panie mój. Halleluja, o Panie. Halleluja, Panie. Przed moim Zbawicielem, Panie mój. Boże, Halleluja, o Panie. Ty wychodzisz naprzeciw dzieci swoich, o Panie. Ty wyszedłeś, o Panie mój, halleluja, naprzeciw Szczepana, który odchodził, o Panie mój. Halleluja, ukamienowany, o Panie mój, z tego świata, ale do końca był wierny, składał świadectwo, Panie mój. Halleluja, i widział Ciebie, który w chwale wyszedłeś na jego spotkanie, Panie. Boże, Ty wyciągasz rękę do każdego z nas. Nigdy nie jesteśmy sami. Zawsze jesteś przy nas. Twoja prawica ochrania nas, Panie. Boże mój, odczuwam bliskość Twoją, Panie. I za to wszystko dziękuję Ci, o Panie. Dziękuję z całego serca. Wywyższam Ciebie i błogosławię, Ojcze, Synu i Duchu Święty, Tobie oddając chwałę pośród świętych Twoich. Amen.
Amen.
Wszyscy chórem.